Pracujesz ciężko każdego dnia. Wstajesz wcześnie, kładziesz się późno, rezygnujesz z wolnego czasu, a mimo to czujesz, jakbyś stał w miejscu. Widzisz, jak inni bez wysiłku idą naprzód, podczas gdy ty zastanawiasz się, dlaczego twój wysiłek nie przynosi takich samych rezultatów. Problem nie polega na tym, że jesteś leniwy albo dajesz z siebie za mało. Twój mózg został zaprogramowany, by mylić pracowitość z bezpieczeństwem, a nie z postępem. Przez tysiące lat przetrwanie oznaczało być zajętym. Dziś oznacza robić to, co właściwe. W ciągu najbliższych minut zrozumiesz, dlaczego sama ciężka praca nigdy nie uczyni cię naprawdę skutecznym i co tak naprawdę stanowi różnicę. Sukces to nie maraton potu, lecz gra kierunku. Większość ludzi wierzy, że musi po prostu robić więcej, a to największe złudzenie naszych czasów. Mylimy ruch z postępem. Pracujemy jak chomik w kołowrotku, coraz szybciej, coraz bardziej zmęczeni, a jednak wciąż w tym samym miejscu. Twoja wartość nie zależy od liczby godzin, które przepracujesz, lecz od tego, jak jasno rozumiesz, po co to robisz. Ciężka praca jest jak latarka, daje światło tylko wtedy, gdy skierujesz ją we właściwą stronę. Kiedy to zrozumiesz, wszystko się zmienia. Przestajesz karać siebie za brak rezultatów i zaczynasz świadomie kierować swoją energię tam, gdzie naprawdę ma znaczenie. Znasz to natrętne uczucie, że nigdy nie robisz dość. Wstajesz wcześnie, piszesz listy zadań, pracujesz dłużej niż inni, rezygnujesz z przerw, a mimo to postęp wciąż wydaje się o krok przed tobą. Na końcu każdego dnia zostaje tylko zmęczenie i ten cichy głos w głowie, który pyta, dlaczego to wszystko daje tak mało? Prawda jest taka, twój mózg myli aktywność z sensem. Za każdym razem, gdy możesz odhaczyć jakieś zadanie, wydziela niewielką dawkę dopaminy. Krótki moment dumy, który daje złudzenie, że jesteś na dobrej drodze. W rzeczywistości jednak gonisz za nagrodami, nie za rezultatami. Neurolodzy nazywają to busy dopamine loop, pętlą zajętości, która utrzymuje cię w ruchu, ale nie posuwa do przodu. To tak, jakbyś siedział w łodzi i wiosłował z całych sił, nie zauważając, że lina wciąż przywiązana jest do brzegu. Poruszasz się, ale w kółko. Jedyny sposób, by przerwać ten cykl, to zatrzymać się. Poświęć dziś 10 minut, odłóż wszystko i spójrz na swoją listę zadań. Zaznacz tylko jedną rzecz, która naprawdę przynosi zmianę.
Nie tylko ruch. Jeśli będziesz robić to regularnie, zauważysz zmianę. Napięcie zacznie znikać, mgła się rozproszy, a ty po raz pierwszy od dawna poczujesz, że znów trzymasz ster w swoich rękach. Bo prawdziwa produktywność nie powstaje wtedy, gdy robisz więcej, lecz wtedy, gdy robisz to, co właściwe. W następnym rozdziale zobaczysz, dlaczego jasność kierunku jest potężniejsza niż jakakolwiek dyscyplina i jak możesz ją odnaleźć. Wielu ludzi wierzy, że sukces to kwestia dyscypliny. Im bardziej się zmuszasz, tym dalej dojdziesz. Tak nas uczono. Ale to jedna z najbardziej niebezpiecznych półprawd. Dyscyplina pomaga utrzymać ruch, ale nie zastąpi kierunku. Bez jasności nawet najsilniejsza wola w końcu ślepnie. Twój mózg działa jak system nawigacji. Jeśli nie wpiszesz celu, możesz ruszyć, ale wylądujesz byle gdzie i zazwyczaj nie tam, dokąd chciałeś. Badania pokazują, że ludzie, którzy mają jasne wewnętrzne dlaczego, trzykrotnie częściej wytrwają w długim okresie niż ci, którzy opierają się wyłącznie na samodyscyplinie. Jasność obniża opór mentalny, zmienia muszę w chcę. To tak, jakbyś stał we mgle zadań i nagle włączył światło. Te same rzeczy wciąż są przed tobą, ale teraz widzisz, które naprawdę mają znaczenie. Zapisz dziś, co naprawdę chcesz osiągnąć w ciągu roku, nie w punktach, lecz w jednym zdaniu, które porusza cię emocjonalnie. Jeśli będziesz je czytać każdego ranka, twój mózg zacznie automatycznie szukać sposobów, by to urzeczywistnić. To nie ezoteryka, to poznawcze skupienie. Twój umysł filtruje z miliardów bodźców dokładnie to, co pasuje do twojego celu. I nagle praca nie będzie już przymusem, lecz kierunkiem. W następnym rozdziale zobaczysz, dlaczego więcej wiedzy często spowalnia cię i czego naprawdę warto się nauczyć, by doświadczyć prawdziwego postępu. Żyjemy w czasach, w których wiedzy jest pod dostatkiem. Każdego dnia możesz pochłaniać setki książek, podcastów i filmów, a mimo to mieć wrażenie, że nie posuwasz się ani o krok naprzód. Wiesz, co powinieneś robić, ale tego nie robisz. Rozumiesz, co działa, lecz twoje życie prawie się nie zmienia. Nie wynika to z braku inteligencji, lecz z mechanizmu w mózgu, który psychologowie nazywają iluzją postępu. Gdy uczysz się czegoś nowego, twój mózg wydziela dopaminę, dokładnie tak, jak przy sukcesie. Nagradza cię, jakbyś już działał, mimo że tylko konsumujesz wiedzę. W ten sposób nauka staje się substytutem działania i utkniesz w pętli wglądu bez ruchu. Wyobraź sobie wspinacza, który nieustannie zbiera nowe mapy, zamiast zrobić pierwszy krok. Zna każdą ścieżkę, każdą trasę, ale wciąż stoi u podnóża góry. Droga w górę zaczyna się dopiero wtedy, gdy przestajesz gromadzić więcej wiedzy i zaczynasz żyć tym, co już wiesz. Zrób dziś coś radykalnego. Wybierz jedną rzecz, którą już wiesz, tylko jedną, i zastosuj ją, zanim sięgniesz po kolejną informację. Zapisz ją, spraw, by była widoczna, wprowadź w ruch. Kiedy to zrobisz, wydarzy się coś magicznego. Wiedza zamieni się w doświadczenie, a doświadczenie w zaufanie do siebie. Przestaniesz polegać na motywacji, a zaczniesz polegać na impulsie ruchu. I właśnie ten impuls, to momentum, stanie się w następnym rozdziale kluczem. Różnicą między tymi, którzy tylko marzą, a tymi, którzy naprawdę docierają do celu. Motywacja to piękne słowo, ale też niebezpieczny mit. Wielu ludzi czeka, aż poczuje się zmotywowanych, zanim zacznie działać. Ale to tak, jakbyś czekał, aż będziesz miał ochotę oddychać. Motywacja nie jest początkiem, jest rezultatem. Pojawia się dopiero wtedy, gdy się poruszasz. Twój mózg reaguje dopaminą na działanie, nie na czekanie. Kiedy więc wykonasz pierwszy krok, nieważne jak mały, twój układ nerwowy wysyła sygnał: jestem aktywny, żyję, mam kontrolę. I właśnie z tego rodzi się to uczucie, które nazywasz motywacją. Wyobraź sobie zimną maszynę, która nie chce ruszyć. Musisz ją lekko popchnąć, tylko trochę, a potem zaczyna działać sama. To jest momentum, siła, która powstaje, gdy ruch zaczyna się sam napędzać. Dziś nie potrzebujesz wielkiego planu. Potrzebujesz tylko pierwszego impulsu. Zrób jedną rzecz, która przybliży cię do celu o 1%. Napisz jedno zdanie. Otwórz dokument. Wyjdź na 5-minutowy spacer. Nie dlatego, że jesteś zmotywowany, lecz po to, żeby się nim stać. Gdy zrozumiesz tę logikę, nie będziesz już potrzebować trików na dyscyplinę. Stworzysz system, który sam się napędza. A właśnie ten system, rytm między działaniem a informacją zwrotną, jest tym, co odróżnia ludzi sukcesu od reszty. W następnym rozdziale zobaczysz, jak chronić to momentum, aby nie rozpadało się za każdym razem przez rozproszenie lub zwątpienie w siebie. Żyjemy w świecie, który nieustannie na ciebie krzyczy. Każde powiadomienie, każdy dźwięk, każde małe mignięcie ekranu woła: spójrz na mnie. I patrzysz. Mówisz sobie, że tylko na chwilę, a nagle mija 20 minut. Twój mózg kocha rozproszenia, bo są łatwe. Za każdym razem, gdy widzisz coś nowego, dostajesz mały zastrzyk dopaminy. Twój układ nerwowy został stworzony, by reagować na zmiany. W naturze to było niezbędne do przetrwania. Dziś jednak ten sam mechanizm pożera twoją koncentrację. To tak, jakbyś próbował rozpalić ogień, podczas gdy ktoś ciągle wysysa powietrze z pomieszczenia.
Iskra się pojawia, ale gaśnie, zanim zdąży rozgrzać. Skupienie nie oznacza większej siły woli, oznacza mniejszą ilość pokus. Zacznij od małych rzeczy. Wyłącz wszystkie powiadomienia. Odłóż telefon do innego pokoju, gdy pracujesz. Naucz swój mózg znów znosić ciszę. 5 minut absolutnego spokoju dziennie potrafi zdziałać cuda, bo odzyskuje twoją uwagę. A gdy ją odzyskasz, zauważysz coś zdumiewającego. To, czego szukałeś, postęp, spokój, kontrola, nigdy nie zniknęło. Było tylko zakopane pod warstwą hałasu. W następnym rozdziale dowiesz się, dlaczego prawdziwa zmiana nie kończy się na skupieniu, lecz zaczyna się od tożsamości. I jak możesz przeprogramować swój obraz siebie, aby postęp stał się twoim naturalnym nawykiem. Większość ludzi próbuje zmienić swoje życie siłą woli. Zmuszają się do nowych rutyn, walczą ze starymi nawykami, wierząc, że dyscyplina w końcu da im wolność. Ale siła woli jest jak bateria. Rozładowuje się, im częściej jej używasz. Jeśli ciągle musisz się zmuszać, by coś zrobić, pracujesz przeciwko swojemu obrazowi siebie. Zmiana staje się trwała dopiero wtedy, gdy staje się częścią twojej tożsamości. Twój mózg nie kieruje się celami, lecz tym, w co wierzysz o samym sobie. Jeśli myślisz, jestem kimś, kto zawsze odkłada na później, to każda czynność sprzeczna z tym przekonaniem wywoła wewnętrzny opór. Klucz nie polega więc na tym, by robić więcej, lecz by zacząć widzieć siebie inaczej. Wyobraź sobie, że nie jesteś osobą, która próbuje regularnie ćwiczyć. Po prostu jesteś osobą, która ćwiczy. Bez walki, bez przekonywania, to po prostu część ciebie. Naukowcy nazywają to self-consistency bias. Mózg uwielbia spójność. Chce, by twoje zachowanie pasowało do twojego wizerunku własnego. Zapisz dziś jedno zdanie, które opisuje, kim chcesz być, nie co chcesz osiągnąć. Czytaj je na głos tak długo, aż twój mózg zacznie w nie wierzyć. Bo gdy zmienisz swoją tożsamość, twoje zachowanie zmieni się automatycznie. Postęp stanie się naturalny, bez wysiłku, bo nie próbujesz już być kimś innym. Ty już nim jesteś. W następnym rozdziale nauczysz się, jak zakotwiczyć tę nową tożsamość w codzienności za pomocą małych rytuałów, tak by nie znikała, gdy życie znów cię wystawi na próbę. Cele dają ci kierunek, rytuały prowadzą cię tam, dokąd chcesz dojść. Większość ludzi nie ponosi porażki dlatego, że za mało marzy, lecz dlatego, że nie buduje mostu między swoimi marzeniami a codziennością. Robią wielkie postanowienia, tworzą listy, planują przyszłość. A zapominają, że zmiana nie dzieje się w kalendarzu, lecz w nawykach. Twój mózg kocha powtarzalność.
Każde małe działanie, które wykonujesz codziennie, wzmacnia ścieżkę neuronową, a ta z czasem staje się autostradą. Dlatego rytuały są potężniejsze niż motywacja. Omijają opór, sprawiają, że nie musisz już myśleć, tylko działać. Wyobraź sobie swoje życie jak ogród. Cele to nasiona, ale rytuały to codzienne podlewanie. Bez nich nawet najpiękniejsze marzenie wysycha. Zacznij małymi, wręcz śmiesznymi krokami. Jeśli chcesz myśleć jaśniej, zrób jeden głęboki oddech każdego ranka, zanim dotkniesz telefonu. Jeśli chcesz być bardziej zdyscyplinowany, wieczorem uporządkuj biurko, choćbyś był zmęczony. Te mikroczynności są jak niewidzialne śruby, które zakotwiczają twoją tożsamość w codzienności. Każdego dnia na nowo udowadniają ci, kim się stałeś. A gdy wytrwasz w tym kilka tygodni, zauważysz coś niezwykłego. Nie potrzebujesz już wielkich noworocznych postanowień. Już jesteś w drodze, krok po kroku, spokojnie, jasno, stabilnie. W następnym rozdziale wszystko podsumujemy i zamienimy tę ideę w prosty dwuminutowy plan, który możesz zastosować zawsze, gdy poczujesz, że znów ugrzęzłeś w starych schematach. Wszystkie te odkrycia, jasność, skupienie, tożsamość, rytuały, nic nie znaczą, jeśli pozostaną tylko w twojej głowie. Prawdziwa zmiana zaczyna się nie od wiedzy, lecz od chwili świadomości. Nie potrzebujesz nowego kursu, kolejnej książki, ani wielkiego celu. Potrzebujesz tylko 2 minut. Dokładnie 2 minut, by przypomnieć sobie, kim chcesz być. Kiedy zauważysz, że znów utknąłeś w starym schemacie, zestresowany, rozbiegany, przeciążony, zatrzymaj się. Weź głęboki oddech i wykonaj ten mały plan. 1. Wyprostuj się. Twój ciało natychmiast sygnalizuje układowi nerwowemu: jestem bezpieczny. 2. Oddychaj w rytmie 4, 7, 8, 4 sekundy wdechu, 7 zatrzymania, 8 wydechu. To wyłącza cykl stresu w twoim ciele. 3. Zrób coś drobnego. Wypij szklankę wody, otwórz okno. Zapisz jedno słowo na kartce papieru. Nie chodzi o to, by zmienić świat, lecz by zmienić ten moment. Te 2 minuty wystarczą, aby zresetować swój stan. Wyrywają cię z autopilota i przywracają do teraźniejszości, tam, gdzie znów możesz wybierać. A jeśli będziesz to robić codziennie, zauważysz, że postęp nie jest odległym marzeniem. To mięsień, który rośnie za każdym razem, gdy zatrzymujesz się zamiast się pogubić. Na końcu pozostaje jedna prosta prawda. Sukces nie jest wynikiem potu, lecz świadomości. Nie ten wygrywa, kto pracuje najciężej, lecz ten, kto rozumie, po co pracuje. Kiedy nauczysz się kierować swoją energią zamiast ją spalać, nawet najmniejszy krok stanie się potężny, bo życie nagradza nie tempo, lecz kierunek.
Zastanów się przez chwilę. Czy pracujesz teraz po to, by coś udowodnić, czy po to, by coś stworzyć? Napisz mi swoją odpowiedź w komentarzu. Czytam je wszystkie, bo z tych myśli rodzi się wspólna jasność. Jeśli to wideo cię zainspirowało, zasubskrybuj kanał Sens Życia i podziel się nim z kimś, kto właśnie zastanawia się, dlaczego jego wysiłek nie przynosi efektów. A jeśli chcesz się dowiedzieć, jak kierować swoją energią tak, aby już nigdy nie działała przeciwko tobie, obejrzyj następny film. Tam porozmawiamy o mentalnym kompasie, który utrzyma cię na właściwym kursie, nawet gdy wszystko wokół stanie się chaosem.